Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Czytanie tygodniowe na okres od 3 do 9 czerwca 2024 roku. Zapraszam bardzo serdecznie, moi drodzy, na wstępie kilka słów dotyczących astrologii. Drodzy moi, będzie się sporo działo na nieboskłonie w tym tygodniu. Niebo nam, słuchajcie, nie będzie szczędziło tutaj jakichś wydarzeń i działań. Na niebie się dzieje wszystko i cały czas, moi drodzy, a jako w niebie, tak i na ziemi. No i oczywiście my zbieramy tego energię i odczuwamy w życiu codziennym, również w takich dłuższych okresach czasu. Moi drodzy, w tym tygodniu kilka ważnych wydarzeń astrologicznych i astronomicznych na nieboskłonie. Skoncentruję się głównie na dwóch, trzech. Po pierwsze, moi drodzy, 4 czerwca koniunkcja Merkurego z Jowiszem. To jest dobry moment na to, żeby intensywnie się rozwijać intelektualnie, słuchajcie, żeby tutaj robić jakieś kroki właśnie ku takiemu naszemu intensywnemu, stałemu rozwojowi, żeby działać tutaj dla siebie, żeby działać w takim kierunku, słuchajcie, żeby rozwiązywać własne problemy. Jest to też dobry moment na to, żeby, słuchajcie, brać udział w jakichś konkursach, może konkursach wiedzy. Możemy się tutaj spodziewać jakichś sukcesów. No i oczywiście, moi drodzy, to jest taki czas, kiedy możemy się spodziewać również, nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, ale jakichś na przykład awansów zawodowych czy tego typu rzeczy. Więc to jest dobry moment na przykład na to, żeby składać CV, składać jakieś prośby, słuchajcie, o pożyczki, czy no może z pożyczkami to może być troszkę gorzej, ale może też jak, słuchajcie, Jowisz i Merkury to dobry intelekt, więc być może wszystko ładnie, dobrze uzasadnicie, jakieś pożyczki, dofinansowania, podwyżki również, moi drodzy, CV, możemy składać, brać udział właśnie w jakichś konkursach o jakieś na przykład stanowisko. Kolejne wydarzenie, słuchajcie, astrologiczne, astronomiczne na naszym nieboskłonie to nów Księżyca w znaku Bliźniąt. Będzie on miał miejsce we czwartek, słuchajcie, 6 czerwca i według niektórych obliczeń 14:40, 14:36, a nawet i 14:37. Z takimi też, słuchajcie, obliczeniami na zegarach się spotkałam. No wiecie, że różnych zegarów astronomicznych się używa. No ja używam jednego określonego, staram się go po prostu trzymać, bo taka jest, słuchajcie, zasada. Więc według mojego zegara 14:40 będzie miał miejsce nów księżyca, słuchajcie, w znaku bliźniąt. Słoneczko też w tym samym czasie w znaku bliźniąt, słuchajcie, więc obydwa te światła, obydwa te planety, słuchajcie, obydwie znajdują się, obydwa te ciała niebieskie znajdują się właśnie w znaku bliźniąt. No i cóż ten nów nam przyniesie? Słuchajcie, no nów to oczywiście dużo nam przyniesie, bo to jest moment takiego wyzerowania i wtedy naprawdę mogą nam puszczać różne emocje i możemy mieć po prostu czego wszystkiego dosyć, może nam się ulewać. I słuchajcie, w takich sytuacjach, kiedy ktoś wziął na siebie zbyt dużo, zbyt dużo spraw innych osób, zbyt dużo emocji cudzych, słuchajcie, no to oczywiście może nam się to ulewać, możemy to nawet w dramatyczny sposób, słuchajcie, komunikować. Uwaga, uwaga, bo w tym dniu, słuchajcie, każdemu z Was będzie towarzyszyła huśtawka hormonalna. Niestety każdemu. Czy to kobieta, czy mężczyzna. I nieważne w jakim wieku, słuchajcie, ale huśtawka hormonalna będzie towarzyszyła. Hormony to nie tylko, słuchajcie, są hormony płciowe. Jak się co po niektórym tylko wydaje, hormony to szereg naprawdę, słuchajcie, substancji chemicznych i właśnie Merkury, słuchajcie, tutaj i bliźnięta, znak bliźniąt, ten cały nów, słuchajcie, w znaku bliźniąt i słońce w znaku bliźniąt będzie miało wpływ na nasze ciało bardzo mocno. Przyczyni się to właśnie do takiej hormonalnej huśtawki. A jak hormonalna huśtawka, to wiadomo, również zmiany nastrojów. I moi drodzy, tutaj mogą wychodzić na światło dzienne wszelkie tego typu sprawy, że na przykład są jakieś struktury, jakieś na przykład polityczne, które no, w sposób negatywny wpływają na ludzkie życie. Można się tutaj spodziewać jakichś wystąpień, słuchajcie, wyjść na ulicę, takiego nawet bym powiedziała wzmożonego ruchu różnych społecznych takich jakichś, słuchajcie, kręgów, tak, no, jakieś ruchy społeczne, ekologiczne, moi drodzy, więc można tutaj wychodzić, można się tego spodziewać, że ktoś będzie wychodził na ulicę, będzie próbował nawet w sposób bardzo czasami dramatyczny i bardzo przerysowany wypowiadać zdanie jakiegoś ogółu, tak, więc będzie próbował tutaj krzyczeć ktoś za innych, ale tu, słuchajcie, będą wychodziły też na światło dzienne wszelkiego rodzaju właśnie prawdy co do takich ruchów, co do tego typu organizacji, czy właśnie co do takich organizacji, tak jak powiedziałam, społecznych czy politycznych, bardziej nawet politycznych, które no nie wpływają zbyt dobrze na życie i zdrowie ludzkie. Więc słuchajcie, można się tutaj na świecie takich rzeczy i wystąpień spodziewać. No i kolejna, słuchajcie, historia to Wenus, która będzie w kwadraturze z Saturnem i w półkwadraturze z Plutonem w okolicach tego nowiu, przepraszam, no to, no wiecie, no właśnie, no to się wszystko będzie zadziewało, to wszystko będzie miało przełożenie właśnie na emocje, na takie huśtawki nastrojów, huśtawki hormonalne, zmienności, słuchajcie, można tutaj w okolicach właśnie 6 czerwca spodziewać się takiego, słuchajcie, dużego, dużego wybuchu emocji. To tyle, słuchajcie, co do astrologii. Mogłabym tu opowiadać godzinami, a może słuchajcie, zrobię coś tam w okolicach nowiu na temat właśnie nowiu więcej, zobaczymy. Moi drodzy, przypomnę, że to jest czytanie ogólne, ono nie musi z Wami rezonować, zarówno jeśli chodzi o astrologię, jak i o karty. Pamiętajcie, że ono nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli, moi drodzy, macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje, to proszę pamiętać, że nie podejmujemy ich pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli podobają Wam się moje czytania, a potrzebujecie wsparcia, macie do podjęcia jakieś decyzje, to serdecznie zapraszam do kontaktu w sprawie czytań indywidualnych. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. WhatsApp, Messenger, moi drodzy, a tu właśnie też na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest właśnie podpięta aplikacja WhatsApp. Moi drodzy, to tyle, co miałam Wam do powiedzenia na temat astrologii. Teraz wylosuję, wybiorę karty dla każdego znaku zodiaku i serdecznie Was właśnie na te karty zapraszam. A teraz dla Was, moje drogie lwy, wybiorę i wylosuję karty. Zaraz zobaczymy, moi drodzy, co dla Was przyniesie ten tydzień od 3 do 9 czerwca 2024 roku. Zobaczymy, jakie energie. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną lwów, rezonujące ze mną lwy. 3-9 czerwca 2024. Zobaczymy sobie, moje drogie lwy. <coughs> Już patrzymy. Lwy. Ciekawa jestem, moje drogie lwy, jakie energie, jakie emocje przyniesie Wam nów księżyca w znaku bliźniąt, który będzie miał miejsce 6 czerwca, dosłownie, słuchajcie, w połowie drogi, tak, między 3 a 9. Zobaczymy, moje drogie lwy. Pamiętajcie, trzymajcie nerwy na wodzy. Huśtawka emocjonalna i hormonalna nikomu nie jest wskazana. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie lwy, macie kartę czwórki denarów. Słuchajcie, jakaś stałość, stabilność, ale też bym powiedziała skąpstwo emocjonalne i uczuciowe. Też mogą być tutaj, słuchajcie, jakieś takie stałe, stałe sprawy, tak? Coś, co się nie rusza, coś, co już, słuchajcie, Jest zastane, zobaczymy. Poprosimy karty uzupełniające, dointerpretowujące dla rezonujących ze mną lwów. 3-9 czerwca <clears throat> 2024. 3-9 czerwiec 2024. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse <clears throat> i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę wdowca. Więc słuchajcie, na pewno znajdą się tutaj w tym czytaniu takie lwy, które mają jakąś zastaną, zastałą, wręcz zamrożoną, skamieniałą, słuchajcie, zabetonowaną sytuację. I ta zabetonowana sytuacja, słuchajcie, związana jest z zamykaniem, z zakańczaniem jakiejś przeszłości, wychodzeniem z czegoś, opuszczaniem czegoś, opuszczaniem jakichś, słuchajcie, nieudanych współprac zawodowych czy relacji osobistych, a wręcz nawet bym powiedziała czasami toksycznych związków osób, które są związane z jakimiś nałogami, bądź, moje drogie lwy, wy macie nałóg względem jakiejś takiej osoby, tak? Nałóg emocjonalny oczywiście mówię. Nałogowo wracacie dosłownie do takiej sytuacji, tak? Zaraz zobaczymy, co tu się dalej dzieje. Na pewno tu się odnajdą takie lwy. Papieżyca, słuchajcie, arkan wielkie, sprawy ważne, wielkie i przeznaczeniowe. Proszę sprawdzić, gdzie macie księżyc w swoich horoskopach urodzeniowych, co macie w drugim domu horoskopu urodzeniowego. No i patrzymy, patrzymy, moi drodzy. Też uważajcie w tym tygodniu na jakieś umowy. Właśnie uważajcie na jakieś osoby, które oczekują od Was na przykład pieniędzy. Skąpstwo, chytrość. Macie być po prostu, powiedziałabym nawet bardzo hermetyczne w tym tygodniu na pieniądze. Uważajcie właśnie, kto będzie od Was czego chciał, jakiego wsparcia, jakich pieniędzy. Czwórka buław oraz karta przykrości. Moi drodzy, to jest ogólna aura tego tygodnia. Kochani moi, w domu, po prostu w domu jakieś przykrości. To mogą być przykrości też związane z jakimiś osobami młodymi, młodszymi. To mogą być przykrości związane z osobami takimi, no, które możemy po prostu nazwać naszymi dziećmi. Albo też, słuchajcie, przykrości ze strony osób, które zachowują się jak dzieci. Te przykrości będą, słuchajcie, dotyczyły miejsca waszego zamieszkania, właśnie waszego domu. Tu jest czwórka, tu jest czwórka denarów. One mogą dotyczyć też, słuchajcie, jakichś spraw związanych z jakąś nieruchomością, zakupu, jakaś działka, słuchajcie. Jeżeli macie jakieś działki na tak zwanym Rodosie, tak? <laughs> Czyli macie jakąś działkę na tych ogródkach, słuchajcie, działkowych, tak, to tutaj też mogą być z tym związane jakieś przykrości, jakieś drobne nieprzyjemności, ktoś gdzieś tam może, słuchajcie, Wam coś zniszczyć, moi drodzy, jakieś tutaj po prostu będą konieczne w związku z powyższym wydatki finansowe. Jeśli chodzi, słuchajcie, o zakup domu, o zakup jakiegoś mieszkania, bardziej domu bym powiedziała, jakiejś nieruchomości tutaj otoczonej właśnie płotem, czymś takim, to tutaj, moi drodzy, też mogą być po prostu jakieś przykrości ze strony otoczenia. Może też ktoś, jeżeli wy mieszkacie w jakimś domku jednorodzinnym, może się też gdzieś, słuchajcie, ktoś z boku gdzieś tam wprowadzić, to może być jakieś przykre, nieprzyjemne, słuchajcie, otoczenie. Mogą to być jakieś może osoby młode, może być to wynajmowane gdzieś osobom młodym, mogą być jakieś, słuchajcie, takie perturbacje. Jakieś drobne, słuchajcie, naprawdę tutaj historie i perturbacje drobne, ale one się naprawdę tutaj już pokazują takimi uciążliwymi, bardzo upierdliwymi, wręcz uciążliwymi perturbacje, słuchajcie, jeśli chodzi o relacje, szczególnie dla tych byków, przepraszam, dla tych lwów, nie wiem dlaczego mi się powiedziały byki, może lwy mają coś wspólnego z jakimś bykiem. Słuchajcie, jak mi się tak coś mówi, to znaczy się, że o coś jest na rzeczy, że któryś tutaj lew ma coś wspólnego z bykiem i muszą się te energie tutaj jakoś przeze mnie zamanifestować i ktoś musi na to zwrócić uwagę. Albo macie coś ważnego w byku, moje drogie lwy, dobra? Więc sprawdźcie w swoich horoskopach urodzeniowych. Słuchajcie, szczególnie tutaj sprawa się tyczy wolnych związków, takich relacji, takich wolnych bym powiedziała. Tutaj właśnie jakieś niesnaski, przykrości, jakieś starcia, jakieś takie, słuchajcie, bym nawet powiedziała, drobne po prostu awantury, niefajnie, po prostu, słuchajcie, niefajna sytuacja. To jest sytuacja jakaś zastana, to jest coś, co już od dłuższego czasu, moi drodzy, u Was trwa. To może nie kompletnie są tutaj jakieś osoby gotowe wziąć odpowiedzialność za tą całą sytuację, moi drodzy, i to jest właśnie jakaś toksykologia, więc moi drodzy, to wszystko. Może być to też jeszcze w jakichś sprawach zawodowych, słuchajcie, tutaj jakaś przykrość otoczenia od jakichś osób młodszych, osób krótko zatrudnionych albo osób, z którymi krótko współpracujecie. Mogą się tutaj, słuchajcie, jakieś niefajne historie zadziać, mogą być jakieś przykrości, mogą być jakieś nieszczerości, słuchajcie, względem Was. No i po prostu wiadomo, że nie ma wtedy tutaj po prostu spokoju, jeżeli chodzi o pracę. Awantura o pieniądze? Na pewno. Więc moje drogie lwy, proszę, zwróćcie na to uwagę. Czwórka denarów, zdajcie sobie z tego sprawę, że powinnyście czegoś pilnować, czegoś powinnyście po prostu się trzymać, coś zamykać, gdzieś trzymać po prostu przy sobie. Mi się tak dosłownie coś się kojarzy, jakbyście miały jak kwoka wszystko do siebie zbierać, tak, w tym tygodniu. Żadnej hojności, żadnego rozdawnictwa w tym tygodniu. Nie, to nie lwia natura. Dzisiaj lwia natura ma po prostu pójść sobie chwilowo do lamusa.
Jakie macie szanse w tym tygodniu, moi drodzy? Karta papieżycy oraz karta wesołości. Słuchajcie, w waszym życiu kiedyś jakiegoś czasu powstał bałagan, zamęt, zamieszanie z poplątaniem, powstały jakieś też pewnego rodzaju błędne założenia, błędne obliczenia co do jakiejś sytuacji, co do jakiejś możliwości. Może błędne sytuacje, błędne obliczenia, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, finansowe, więc tutaj mogły to być, tak, po prostu błędne założenia jakieś, moi drodzy. I tutaj karta wesołości mówi o tym, że zaraz, zaraz, zaraz to się wszystko, słuchajcie, tutaj weryfikuje. Macie możliwość po prostu zobaczenia tego, że gdzieś te błędy po prostu były, były błędne założenia, błędne obliczenia, coś się po prostu troszeczkę przywidziało. Moi drodzy, jeżeli chodzi o jakieś współpracę, jeżeli chodzi o jakieś umowy, no to tutaj właśnie wychodzą na światło dzienne jakieś tajemnice, które były może przed Wami ukrywane, ktoś może coś ukrywał w związku z powyższym, tak, jeżeli chodziło o jakiś zakup domu, działki, czegoś takiego, ktoś coś tutaj, słuchajcie, ukrywał, wychodzą tutaj na światło dzienne jakieś sprawy. Są jeszcze jakieś błędne obliczenia, błędne założenia, jeżeli staraliście się jakieś pieniądze w związku z powyższym, albo tutaj chodziło o jakieś pieniądze też w związku z tą jakąś osobą, moi drodzy, to były po prostu błędy, błędne założenia. W życiu kiedyś waszym osobistym powstał jakiś bałagan i też, moi drodzy, przyjęliście jakieś bardzo błędne założenia, że być może ktoś jest dla was bardzo ważny, że być może wy jesteście dla tej osoby bardzo ważni. I tak się zdarza i tak myślimy, moi drodzy. Podejmowaliście decyzję wskutek jakiegoś naprawdę poważnego bajzlu, naprawdę, słuchajcie, takiego bajzlu w życiu umysłowego, emocjonalnego. Drodzy moi, i teraz po prostu w tym momencie wychodzi to na światło dzienne, wychodzi po prostu tajemnica, tak? Tajemnica relacji, kto co od was chciał, na co, po co i dlaczego, dlaczego się z wami kontaktował, dlaczego się z wami komunikował, dlaczego chce wam coś sprzedać, dlaczego chce z wami współpracować, dlaczego chce się z wami spotykać, moi drodzy, to wszystko po prostu wychodzi na światło dzienne. Też jakieś sprawy związane dla niektórych lwów, słuchajcie, z tak zwaną ukrytą kobietą. Być może to była jakaś koleżanka, przyjaciółka, może tam ta osoba też jakoś miała dziwny, negatywny wpływ na to wszystko, czy na was, czy na wasze życie. Również, moi drodzy, tutaj szansą jest to, że wychodzą na światło dzienne, mimo wszystko dla niektórych, na przykład państwo od znaku lwa, wychodzą na światło dzienne jakieś informacje dotyczące właśnie jakiejś ukrytej kobiety, tak, jakiejś trzeciej osoby w związku. No dużo się tutaj, słuchajcie, będzie działo, dużo tu na światło dzienne wychodzi w tym tygodniu. <laughs> Dużo błędnych, słuchajcie, założeń. Dużo, bardzo dużo bym powiedziała. Więcej nawet niż by się mogły moje biedne lwy tutaj, słuchajcie, spodziewać. A też jakieś wybuchy zazdrości, słuchajcie, jakiś czyjś wybuch zazdrości też może Wam w tym tygodniu otworzyć oczy. Może to być w sprawach zawodowych, osobistych, rodzinnych, jakichkolwiek by to nie było, ale wybuch zazdrości po prostu otworzy Wam oczy. Zobaczycie, że tutaj pewne błędne założenia były, coś żeście błędnie zakładali.
Moi drodzy, trójka kielichów oraz karta trochę pieniędzy to są ostrzeżenia w tym tygodniu. No więc tak, po prostu nie wydawajcie pieniędzy na nie wiadomo co. Jeżeli dla niektórych lwów, jeszcze tu muszę wrócić na chwilę, wiecie co, tak mi to teraz nagle przyszło do głowy. Tak mi to zaświtało. Jeżeli jakiemuś lwu coś się tam gdzieś na boku działo i to, słuchajcie, będzie przykre, ale to wychodzi na światło dzienne, że wy żeście tam po prostu troszkę dali ciała, że jest jakaś tam trzecia osoba w związku, słuchajcie, ale to ma jakiś bardzo dobry wydźwięk, mimo wszystko, mimo że to będzie nieprzyjemne, to ma bardzo dobry jakiś skutek. Przed czymś was to, słuchajcie, naprawdę tutaj ratuje. Ratuje was to przed jakimiś naprawdę nieodpowiedzialnymi ludźmi, nieodpowiedzialnymi osobami. Ratuje was, moi drodzy, też przed jakimś właśnie później ponoszoną bardzo poważną odpowiedzialnością za coś. Więc to jest mimo wszystko dobre, mimo że nie będzie przyjemnie, nie będzie fajnie. Trójka kielichów, moi drodzy, i trochę pieniędzy to są właśnie ostrzeżenia w tym tygodniu. No cóż, moi drodzy, żebyście nie wydali zbyt dużo pieniędzy w tym tygodniu na jakieś różne dziwne historie, na jakieś spotkania, na jakieś popijawy, na coś w tym stylu. Oczywiście ktoś chce od Was pieniędzy. Ktoś chce może też od Waszego partnera pieniędzy. Ktoś, kto jest na boku, jakaś trzecia osoba w związku, moi drodzy, od Was czy od Waszego partnera po prostu chce pieniędzy. Tutaj wychodzą na światło dzienne jakieś sprawy, tak zwane zamiatane pod dywan, o których już wcześniej Wam mówiło otoczenie, sygnalizowało ten problem. Moi drodzy, to jest też tydzień taki, w którym po prostu poznacie siłę prawdziwej przyjaźni, poznacie, kto jest naprawdę waszym przyjacielem, tak? Poznacie tutaj, słuchajcie, siłę naprawdę prawdziwej, prawdziwej takiej, słuchajcie, przyjaźni, a wyjdą na światło dzienne takie sprawy właśnie związane z jakimiś pieniędzmi, związane z tym, że no właśnie ktoś was sobie może traktuje jako bankomat, moi drodzy, że ktoś właśnie oczekuje od was jakiegoś wsparcia finansowego. No takie, słuchajcie, tutaj nieciekawe historyjki wychodzą na światło dzienne. Ale mimo wszystko, słuchajcie, tydzień dzięki temu pozwala wam, żebyście zobaczyli, jakie kiedyś błędne założenia żeście przyjęli co do jakiejś pracy, relacji, współpracy czy ogólnie jakiejś znajomości. Życzę wszystkiego dobrego moim kochanym lwom i zapraszam Was na kolejne spotkanie za tydzień.